Hejka, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wracamy do Simsów znowu. Już będę raczej chyba nagrywała na bieżąco, chociaż nie zdziwcie się, jak odcinki będą nie co 2 dni, tylko co któryś dzień, bo od kilku dni chodzę i po prostu nie będę miała czasu prawdopodobnie. Nie wiem, na razie czekam grafik, zobaczymy. Ogólnie zanim zaczęłam, to widziałam, że nasz, zapomniałam jak dzieciak ma na imię, Kornel, ma dzisiaj urodziny. Teraz obudzimy Zuzannę. Ja już zdążyłam zapomnieć, jak oni mają na imię. Go postarzymy, postarz. W międzyczasie ona pójdzie się jeszcze wykąpać. Wstań na chwilę i zaraz pójdziesz spać dalej. W międzyczasie Kornela będę ubierała. Gdzie ruchliwy, uroczy bąbelek. Cześć. Już tą mordkę. Trochę do matki podobny. A kto jest w ogóle jego ojcem? Już nie pamiętam, mówię, dawno nie grałam. Nagrałam na zapas i czekałam, aż zejdą. A on... O, a no tak, on adoptował. No mówię, że zapomniałam. Ja przerwę miałam. Nagrywałam, mam na zapas. Potem długo, długo nic. Dobra, to ja idę przebrać Kornela, a wy będziecie widzieć efekt końcowy. To tak wygląda na co dzień. I tak będzie krótko w tym. Oficjalnie. Do snu. Takie słodkie serduszko dostał imprezowy. Na gorącą pogodę. No i na zimną standardowo. Nasza Zuzanna, nie pamiętam z kim jest teraz w ciąży, ale chyba z sąsiadem. Ja dawno nie nagrywałam. Daj. Który to jest?
Bala, Fanjip, Waxu.
No, czyli z sąsiadem, a tego ugadywaliśmy w poprzednim odcinku. Co byś chciał, maluchu? Głodny byś był. Wy maluszki? Też trochę głodne. A ty co? Zaufanie do wszechświata. Gdzie ty jesteś ponadprzeciętna? W sumie tobie by się przydało, żebyś porozmawiała. Baw się lalkami. Już sobie trochę wyobraźni. Ty mała, dołącz do zabawy i ty mały, to już nie brój, raczkuj tu. Zostań przeniesiony przez Zuzannę tutaj. A bo ty zamiast spać, po raz pierwszy nakarmi, to może jeszcze przyspieszymy i będziemy mieć 3. A w razie co, kto ma następne urodziny? Dobra, ty masz co to wtedy urodziny. Raczej nie damy rady, czy sama dorośnie, chociaż może uda się dzień wcześniej czy coś. Jednego nakarmisz.
Ooh. <laughs>
Przypominam, takie maluchy jak on trzeba 7 razy. Chyba żebym miała dodatek, tam jak nazwy?
Oh.
O, razem raźnie, jakbym miała, to wtedy chciałabym małego nauczyć tam rzeczy. Ale na razie nie będę kupowała, bo mówię, nerwica mnie weźmie.
Ah.
To jest...
<laughs> Yes.
Szczerze, przemyślałam, że ta grupa jest gorsza, ale ta
Yes.
Sinar.
Najgorsza grupa ever.
<laughs>
Się jeszcze tutaj w podstawie, to jeszcze z nimi, co nie?
Louisa. Oh, new.
Ale w dodatku, tego nie chcę tego dodatku, chociaż ma fajne mebelki, powiedzmy.
New mom. Oh, Nubu, yes.
To nie chcę go właśnie tego tytułu, że te dzieci będą jeszcze bardziej nie do zniesienia.
Oh, Nina.
Bo muszę spróbować. Jezus, zdrzemniesz się później. Rozmawiaj z siostrą o książkach. Super, że wracacie do siebie. Nie interesuje. Pamiętam, że on mnie zdenerwował w poprzednim odcinku. Bawcie się, może jak razem będziecie próbowały, to wbijecie sobie lepiej. Tacja, poruszanie się. To poruszanie, ale to wyślę kilka razy w kółko, to przejdzie. Karm tego dzieciaka. Dobra, skoro masz już wyobraźnię, to z siostrą porozmawiaj. Zastanawiam się, jak to myślenie. Fiszki i klocki. Skąd ja wam teraz klocki ogarnę? Skąd miałam te klocki ogarnąć? Bawić się fiszki klockami bądź tabletem. No skąd ja te klocki ogarnę? Nie wiem, mogę wam oprawić książeczkę. Takie są. Może te pomogą?
Yes.
Tak, pomagają. Okej. Książeczka? Wyobraźnię.
War.
Ale jeśli się nie mylę, jeśli rodzic pomaga, to idzie szybciej. Przyjazne aktywności, fiszki i ucz podstaw. I co jeszcze młoda miała? Komunikację. Z czego ci potrzeba? No idź spać, Jezus Maria. Połóż się, śpi. Ty mała, trochę głodna jesteś. Otwórz aut. Gdzie weźmiesz? Ty też jesteś głodna. Aha, bo ty padasz. Dobra, to idź się zdrzemnij, co? Spać. Ty mała. Zostaw to, to jest siostra. Ty weźmiesz stąd. Jedz porcję. Dobra, ale to mamy. Poruszanie się, powiedzmy, mamy. Kształty i śrub. Chyba twoja siostra powinna skorzystać. Ale wiecie co? Dam jeszcze raz te klocki, to ta druga młoda też się będzie tego uczyła wtedy. To zmienimy kolor. Ślen. Czemu nie mogę? Niech ta druga przyjdzie. Też to robi. A, nie może. Musi matka ją nauczyć myślenia. Dobra, ostatni i będziemy robić tort. Czy
Voodoo.
wzięła kawałek ciasta? Zabiję, po prostu zabiję. To zrób maczę. Dobra, upiekła to ciasto. Zrobisz, oglądaj. Nic nie oglądaj. Dodaj świeczki urodzinowe. 24 godziny, masz trzeci trymestr dopiero. Dobra, a ty?
Huboborna.
A i będzie żywe sreberko.
Ooh. Chloe Bim Diola. Ona Burr.
Później brudno.
Oh.
Mamy troje małych dzieci i żadnego dziecka. Filomena musiałaby. Weź układaj, buduj. Nie może spać.
Doi.
Aha, ale ciasto już wzięła. Czemu on może spać w tym łóżku?
O rety, jeszcze włamywacz. Przerwij to, co robisz. Rozmów się z włamywaczem. Potem weź resztki. Te klocki rób. Badaj. Się nie martw, ojciec nie żyje. A będziemy go przebierać na razie nie chcę go przebierać, bo czekam, aż Filomena ogólnie bije swoje punkty. Rację. Ja bym wezwała pogotowie tatusiowe, nie tutaj. Każdy zajmie się swoim. Ciebie nie, ale ciebie któryś z tatusiów może czegoś uczyć. Ale niech się stary bawi z tobą lalkami. A twój ojciec nie żyje. O, dobra. Młoda się już nauczyła korzystać. I ta chyba też, tak? No, tutaj teraz komunikacja leci. Poczekam, aż ta Filomena w końcu zdobędzie full wszystkiego. Tutaj zostało komunikacja, myślenie i poruszanie się. To wstanie to będzie badała kształty. Matka już trzeci dzień w tej samej piżamie lata. Dobra, chwilę mi to zajęło. Sikała się. Chwilę mi to zajęło, ale Filomena jest na full, jeśli chodzi o to.
Soso, Yoga.
A, ona się zsikała. Nie musimy ciasto robić. No i będziemy wtedy przebierali i Filomena, która będzie spała na krześle, oraz nie Litkę, tylko naszego Kornela. A Zuzka będzie rodziła, myślę, nie wiadomo kiedy. I w sumie podejrzewam, że jak zrobimy urodzinki jej i przebierzemy Kornela, no rób to ciasto.
Mabi. Uh-huh. Wasa.
Robimy ciasto, ale jeszcze ją wykąpiemy. Chociaż najpierw damy ją śmierdzącą. I jednak w tym odcinku Filomena chyba będzie szła pierwszy raz do szkoły. No zależy jak się dziecko urodzi. O, już 9. poziom. Świeczki. Albo wiesz co, zanim pójdziesz się myć, dodaj świeczki. Nie idź. Świeczki dodaj. Świeczki dodaj. Myślałam, żeby zrobić jeszcze kilka obrazów. Żeby się stąd w końcu wynieść
Ah.
od myszy. Są denerwujące, oni tylko panikują, nic innego. Czekajcie, czekajcie, szybko. Nie wiem, czy się klika. Dobra.
Humple Borpna. <laughs>
Ciekawe, jak będzie wyglądała. Nie masz troszeczkę. No, nawet jakoś to wygląda. No i mamy kociarę. A, jeszcze cechę musimy dać. Pomysłowe damy. Dobra. To ja lecę poprzebierać i naszą Filomenę i naszego Kornela przebiorę. Będziecie widzieć efekt końcowy. Kornel na co dzień prezentuje się w ten sposób. Oficjalnie będzie tak wyglądał. Do snu. Imprezowy. Do pływania. Gorąco. A zimną czapeczkę ubrała. Zaś Filomena co dzień prezentuje się tak. Ona miała już wtedy aparat słuchowy ubrany, więc zostawiłam jej aparat.
<clears throat> Oficjalne. Taką sukieneczkę ubrałam. I te bransoletki będzie miała w każdym stroju. Sportowy. Sportowy jej się taki wylosował, tylko spodenki zmieniłam. Do snu. Imprezowy. Do pływania. Na gorące dni. Z tej, nie teraz tej aktualizacji, co była kilka dni temu, tylko z tej wcześniejszej. I klapki są z dodatku Bani na zimną wodę. Dobra, Filomena, to skoro już jesteś większa, możesz sobie sama wziąć resztki i wyrzuć to sprzątnij i odrób lekcję. Matka maluje obraz, Litka, Litka się na kibel. Co tu robi Vlad? Aha, przyszedł, umył ręce i sobie poszedł. A. Aż tak chcesz, Filomena? Chodź tutaj, gdzie ty jesteś? Chodź. To wesołe. Czemu się na nas obraził? Przyjazny czuły. Gawędka po... Nie wiem, poszedł siaść, a tort mamy schować. A czemu nie możesz kontynuować? Nie wiecie co? Centralnie zaraz ich wyprowadzę po prostu. Sprzedam to wszystko i się wyprowadzam. Młody, czemu nie jesz? Jedz to. Wiecie co? Też tak zrobię. Zapiszę. Jeszcze w tym domu urodzi tego dzieciaka, ale następnego już zrobi na wyprowadzce. To sobie zapiszę. To chodźcie, idziemy wybrać. No idziemy wybrać gdzie? Lecam. W mieście? Nie, weźmiemy może jakiś teraz domek. Tylko który? W miejsce trzeba wybrać. Dobra, to pójdziemy na wieś. Bardzo lubię tu mieszkać. Teraz jaką działkę weźmiemy? A może przyniesiemy się? Nie, tutaj nie chcę. A na tej nikt nie mieszkała. To ją wyprowadzimy. Eksmituj. Tak. Przeprowadzimy ją, żeby sobie była na świecie, ale żeby nie przeszkadzała. I może jednak nie urodzi w tym mieszkaniu, tylko od razu ją przeprowadzimy, co? Całą rodzinę. Tylko spakuję to, co jest potrzebne, bo mówię, mnie nerwica bierze w tym mieszkaniu już. Pakujemy rzeczy i się wyprowadzamy. Zabierzemy ze sobą. Wzięłabym tak, na pewno rower, na pewno to, bo tego sentyment. Weźmiemy stworka, to, domek, klocki, bo potem zapomnę kupić. To bierzemy. Łóżko matki bierzemy. Urnę bierzemy. Budzik. To. Co by tu jeszcze zabrać? Czy ja mam jakieś tu obrazy, coś? To weźmiemy. Ten. Przydamy ręcznie. Ten obraz weźmiemy. Czy jest tu coś jeszcze wartego uwagi? Skitrałam.
Nie, ale widzę, że łóżko ze ściany wychodzi. Dobra, chyba wszystko mi się wydaje. Chociaż może kuchenkę weźmiemy? No chyba wszystko by było. To przeprowadzamy ich. Tam wybuduję domek po prostu. Rzeczy zebrane, to jest zebrane. To jeszcze wezmę, bo to jest drogie ogólnie. Się przydaje. Jeśli się nie mylę, to gdzieś tu coś skitrałam. Gdzie ja skitrałam? Tu. Tutaj wbierzemy. Chyba wszystko. W takim razie. Coś tu ma dla nas jeszcze? Nie wydaje mi się. To kupię już normalne. Dobra, no to się będziemy przeprowadzać. Wy nic nie róbcie, nie rób tego, tego też nie rób. Się przeprowadzamy. Telefon, podróż, badanie USG, przenieś rodzinę. Nie, nie, nie jedz, przenosimy, wyprowadzamy się. Mnie już nerwica bierze na ten dom. O, najgorsze, co zrobiłam w życiu. Wybranie tego mieszkania. Czekaj, tylko jedzenie. Króliczek się pojawił. No, wybieraj, wybieraj. Się wynosimy, bo ja wiem, że mam w ekwipunku. Przydaj meble. Niweluj działkę. Czy wy nie wyposażoną? Nie no, zniwelujemy. <clears throat> Wybuduję sama domek. No to ja sobie wybuduję, a wy zobaczycie w kolejnym odcinku wtedy, bo już widzę, że mam godzinę nagrywania. Wy pewnie dostaniecie 20 minut jakoś. I ja sobie tutaj wybuduję piękny domek. A wy zobaczycie go w następnym odcinku. Więc pamiętajcie, żeby zajrzeć za kilka dni na kanał. Pa!